Cześć. Witam Was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku na kanale. Dzisiaj mamy gościa specjalnego. Witam serdecznie, Gabriela Tolaczek z tej strony. Gabriela jest profesjonalnym lektorem i dzisiaj swoim wyjątkowym głosem opowie Wam o swojej pasji do mody oraz o swojej pracy. Ma naprawdę niesamowity głos, więc wyciągnęliśmy. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj, w klimacie Soft Spoken, to jest mój pierwszy raz z ASMR. Klaudia zaprosiła mnie do swojego odcinka. Jest mi bardzo miło, bo było to takie moje małe marzenie, żeby spróbować z tą formą. Także dzisiaj zrelaksujemy się razem z ASMR, lektorskim ASMR. Opowiem dzisiaj troszeczkę o mojej pasji, która jest również moją pracą. Jestem lektorką, głównie czytam teksty reklamowe, ale również teksty medytacyjne, promocyjne, i próbuję moich sił jako aktorka dubbingowa. Podkładam dubbing do różnych gier. Co ciekawe, często w jednej grze jestem kilkoma postaciami. Zdarzyło się, że do jednej gry wcieliłam się w aż sześć postaci. Próbowałam jako taka silna, potężna magiczka. Próbowałam jako taki mały, delikatny duszek, zagubiony i nie wiedzący w ogóle, co się dzieje wokół. Oddałam również głos takim hardym tutaj wojowniczkom z siłą, i, i, i wytrwałością. Od niedawna również zaczęłam tworzyć na TikToku. Zapraszam na mój profil filmowy. Tam w taki zabawny i humorystyczny sposób, w formie różnych scenek, pokazuję moje możliwości głosowe. W moim zawodzie najbardziej lubię. Brak monotonii i to, że każde zlecenie czymś się różni. We wszystkim można przemycić taką artystyczną formę, bez względu na to, czy czytasz tekst medytacyjny, który właśnie mówi o tym, żeby głęboko oddychać, żeby się zrelaksować, żeby wpuścić i wypuścić z siebie jakieś. Negatywne odczucia? Czy chcesz być komercyjna i ten tekst jest taki stricte reklamowy? Masz zachęcić kogoś do zakupu czegoś? Czy na przykład czytasz fragment książki i opowiadasz swoim głosem wówczas jakąś niesamowitą historię? Wszystko to jest inne i na swój sposób wyjątkowe. Mam to szczęście, że zarabiam na pasji. Mam to szczęście, że mogę robić coś, co sprawia mi ogromną przyjemność. Praca z głosem rozpoczęła się od tego, że często słyszałam bardzo pozytywne komentarze na temat mojego głosu. Często, jak próbowałam zamówić kawę albo rozmawiałam z kimś przez telefon, yy, pamiętam, bardzo pochlebne reakcje i ludzie pytali mnie, czy, czy ja właśnie jestem lektorką, albo czy, czy, czy dubbingowałam coś. I wówczas pojawiały się we mnie takie myśli, czy by właśnie nie spróbować. Jak usłyszałam już bardzo wiele pozytywnych reakcji na mój głos, stwierdziłam, że czas zacząć nagrywać. Na początku nagrałam swoje demo. Zaczęłam uczęszczać na różne kursy. I z czasem pojawiły się pierwsze zlecenia. Moje pierwsze zlecenie to był tekst medytacyjny właśnie. Następnie wyszły teksty reklamowe, krótkie historie do przeczytania. Pojawiły się drobne teksty dubbingowe na różne kanały na YouTubie następnie dobingi do gier i za namową Piotra, z którym często nagrywam filmiki rozpoczęłam moją działalność na TikToku. Tam wplątujemy różne takie właśnie kultowe teksty, teksty piosenek, albo teksty z kasy somobsługowej w Biedronce lub Zostało Wykryte Zagrożenie, albo Jesteś następny w kolejce. Próbujemy robić scenki, żeby miało to też humorystyczny wydźwięk, nie tylko lektorski. I zaczęliśmy właśnie tak budować swój content na tej platformie. Na początku razem, teraz sama próbuję swoich kroków. Razem z Agatą testowałyśmy również słodycze, a teraz nadszedł czas na ASMR. Przyniosłam dla Was dzisiaj kilka gadżetów związanych z nagrywaniem dźwięku. To co właśnie słyszycie? To etuj na mikrofon. Mikrofon już jest gotowy. Należy go podłączyć do interfejsu. I mówimy do Was zawsze przez popfiltr. Popfiltr to taka mała czarna siateczka, która nie przypuszcza głosek typu P, B, Sprawia, że ten dźwięk jest bardziej czysty. Niezbędne są również słuchawki, które właśnie mam na uszach. I jak jesteśmy wyposażeni w te gadżety, to możemy powoli zacząć swoją przygodę z nagrywaniem dźwięku. Ćwiczyć głos możemy na wiele sposobów. Na pewno trzeba bardzo dbać o dykcję. Dykcja jest kluczowa w zawodzie lektora. Musimy wyćwiczyć wszystkie głoski. Ważne jest to, żebyśmy wypowiadali R. Ważne jest to, żeby poprawnie akcentować różne głoski. Stawiamy nacisk na przedostatnie sylaby. Tutaj. Na pewno nie zaszkodzi pójść na jakiś kurs, lub po prostu do logopedy, a następnie powoli ćwiczyć łamańce językowe, takie jak jola lojalna, jola nielojalna, jola lojalna, lojalna jola. I inne tego typu kultowe, znane, zbitki, które specjalnie są sformułowane w taki sposób żeby sprawiały trudność. Potem to zaowocuje nawet. nie chcecie być lektorami, nie chcecie się zajmować nagrywaniem dźwięku, to będzie to pomocne w takim codziennym wypowiadaniu się. Ponieważ dużo łatwiej i milej słucha się osoby, która dba o tą czystość wypowiedzi i Dużo bardziej uważnie słucha się osoby, która mówi z poprawną dykcją i ma tą dykcję wyćwiczoną. Dlatego, żeby wyćwiczyć sobie dykcję, polecam Wam zmierzyć się z łamańcami językowymi, jak skutecznie rozgrzać aparat mowy. Właśnie przy pomocy dźwięków które mogą być również uspokajające. Możemy sobie właśnie pociamkać, pomlaskać, pomruczyć. Właśnie tego typu dźwięki fantastycznie rozgrzewają nasz aparat mowy. I Klaudia zahaczyła o ten temat mody. Faktycznie interesuję się modą, ale bardzo lubię klimat vintage. Dlatego też moja nazwa na Instagramie to Staromodna Kiecka. Serdecznie Was tam zapraszam. Różne moje zdjęcia w klimacie vintage można tam znaleźć. Dostałam właśnie tutaj od moich pomocników mój plecak. Zaraz Wam go tutaj zademonstruję. On również jest w takim vintage klimacie. Uwielbiam właśnie wszystko, co stare. I zachęcam również do zakupów właśnie w lumpeksach. Zachęcam do zakupów na różnych platformach, które umożliwiają nabycie ubrań z drugiej ręki, ponieważ jest to najbardziej ekologiczny i Zrównoważony sposób nabywania odzieży. Opowiem Wam teraz krótką historię mojej biżuterii, która również jest vintage, ten pierścionek jest po mojej babci. Dostałam go gdy obroniłam moją pracę magisterską, ponieważ z wykształcenia jestem magistrem sztuki. Gdy skończyłam studia i zdobyłam tytuł krytyka teatralnego. Zostałam obdarowana właśnie tym pierścionkiem. A ten pierścionek dostałam, gdy napisałam maturę. Są to dla mnie takie rzeczy pełniące funkcję talizmanów, które mam zawsze przy sobie. I biżuteria z historią jest czymś. Niesamowite. Tak samo ubrania i akcesoria, które są z drugiej ręki. Było mi bardzo miło poprowadzić dzisiejszy odcinek na kanale Klaudi. To był mój pierwszy raz z ASMR, więc mam nadzieję, że poczuliście się zrelaksowani. Jeżeli chcecie jeszcze raz mnie usłyszeć, jeżeli chcecie więcej tego typu kontentu, jeżeli chcecie, żebyśmy zrobiły razem z Klaudią ASMR, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzach, a zostaną one wysłuchane. Dziękuję jeszcze raz i było mi bardzo miło poprowadzić dzisiejszy odcinek. Do usłyszenia!